Cześć wszystkim.
Witamy Was ponownie na naszym kanale TravelersPL. Jesteśmy w stolicy surferów, że tak to ujmę, w mieście surferów El Tunco. I za chwileczkę uciekamy z naszego hotelu, albo motelu, hostelu, nie wiem jak to nazwać nawet. I ruszamy do stolicy El Salvador. Aktualnie w stolicy, tam gdzie jedziemy, jest stan wyjątkowy. Wojsko zostało sprowadzone specjalnie, około 15 tysięcy żołnierzy i ogólnie mają trzepać wszystkie praktycznie domy ponoć w poszukiwaniu gangów, które są tutaj dosyć popularne i krwawe, że tak to ujmę. I zobaczymy, czy to faktycznie tak wygląda, czy po prostu informacje w internecie takie są, no, rozpowszechniane i tyle. Zobaczymy. A zanim zaczniemy, zostaw suba i lecimy. Spróbowaliśmy łapać stopa albo tego chicken busa, ale z chicken busa będziemy mieli z 3-4 przesiadki praktycznie, żeby się dostać. Także zamawiamy Uberka. Macie nasz holik i mamy nasz pokoik. Tutaj wchodzimy. Jest łóżeczko, krzesełko, o dziwo jest telewizor, wiatraczek i co najlepsze, w końcu mamy prywatną łazienkę. Co prawda dziwi mnie to, że w tym miejscu jest prysznic przed toaletą, no ale jest elegancko, mamy w końcu swoją łazieneczkę po 4 chyba noclegach. I zapłaciliśmy za to 80 zł, także po 4 dyszki na głowę. To nie jest źle. Ino się cieszyć. Ale cię bardzo miło nas przyjęli. Mamy w cenie jeszcze tego noclegu tych 80 zł śmiesznych pralnię. Także bierzemy sobie w końcu wszystkie nasze ciuszki. A w międzyczasie idziemy coś zjeść i będziemy szli na główny ryneczek tutaj, gdzie ponoć tętni życie. Zobaczymy. A propos tego wojska, policji i tak dalej, co mówili, to szczerze mówiąc nic nie widzieliśmy nawet na wjeździe i tak dalej. A w ich tutaj okolicznych wiadomościach trąbią, że niby wszędzie wojsko będzie stało przed już wjazdem do miasta i tak dalej. Nie ma nic póki co, nikogo nie widziałem. Może się to zmieni, zobaczymy. Czy jaką kanapeczkę dostałem?
Sara ma burgerka. No i małe napoiki. Co tam mamy? To jest jakieś ostre chili jakieś. No nic. Zobaczymy, jak smakuje. Wiecie, Sara jeszcze tam dorzuciła dwie porcje frytek. Znaczy chciała jedną ogólnie, ale chyba się źle zrozumiały z panią i jesteśmy full pod korek upchani. Więc zapłaciliśmy 11 dolarów. Że nie jest źle za kanapkę, burgera, dwie porcje frytek i dwa napoje. Idziemy dalej. Mam być szczery, to na razie jesteśmy na takich dzielnicach, że wali samym szczochem albo dymem. Tak typowo, że coś palą tutaj. Dotarliśmy na jakieś ryneczki, już tu się zaczęły. Ale to nie jest ten główny rynek ogólnie. Sara źle wbiła GPS-a i idziemy przez takie mniejsze ryneczki. Tu bardziej miejscowe chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje. Takie bardziej slumsowe, że tak to ujmę.
Argentino y chinita, de todo tamaño y precio. Raquetas para eliminar zancudos, extensiones eléctricas.
Raquetas. Tu na rynku raczej turystów nie znajdziecie. Jesteśmy jedyni. Na pewno mogę sobie rękę dać uciąć, że nikogo tu nie spotkamy. Patrzcie. <laughs>
Para comer aquí o para llevar. Acora la pupusa, acora la pupusa, acora, acora, acora.
Mam wrażenie, że coraz bardziej tutaj śmierdzi. Fu, ciężko, ciężko. Ile tu jest ludzi? Macie kościołek? Kościółek. A tu dalej się ciągnie. Ciągną się te stragany. I ogólnie to jest ten mniejszy rynek ponoć, gdzie jest mniej ludzi. Sara już dalej upatruje rzeczy. Spodenki przed chwilą znalazła. Po dolarku. A tam dalej. Gdzie wszystko praktycznie jest za dolara. Czy ciuchy, czy no cokolwiek, praktycznie za dolara wszystko. A wielki wór niesie. I to babeczka, nie chłop. Wszystko za dolarkę, wszystko. Uno dolar.
Słuchajcie, na serio tu, kurde, nawet wielkie te, o, macie tutaj torby takie pomidorów, to wszystko za dolara jest ogólnie. Wszystko praktycznie tutaj tak, w takiej cenie leci. No wiadomo, są jakieś inne produkty trochę droższe, ale praktycznie wszystko leci w tej cenie. Co chciałem powiedzieć jeszcze? Idzie się zgubić tutaj, kurde. Idziemy, idziemy, tu końca nie widać, a jeszcze były różne boczne uliczki jakieś, powiedzmy ciemniejsze, że tak to ujmę, były wejścia do budynków tutaj jeszcze i to rzekomo jest ten mniejszy rynek. Rzekomo. Ciekawe, jak ten większy wtedy wygląda. Chyba że po prostu jest bardziej centralny, do bliżej centrum, może o to chodzi. I więcej tam będzie, nie wiem, czy turystów też, czy coś. No bo tutaj nikogo nie ma, poza nami oczywiście. Słuchajcie, tu się wszystko zaczyna. A tam jest masakra naprawdę. Teraz już jest spokój, fajnie. Powietrze jest aż inne, nie śmierdzi aż tak. Bo strasznie tam śmierdziało, szczerze mówiąc. Wydostaliśmy się. To jednak jest główny rynek, ten centralny, tylko że on po prostu jest tak szeroki, że drugie wejście, którym wchodziliśmy, inaczej się nazywa. Teraz wejdziemy sobie jeszcze tam do środeczka. Zobaczymy, co mają. <laughs> Czy tu na razie ciszej jest. Nie ma takiego przepychu jak na dworzu. No to mi się podoba. Przynajmniej nie jest głośno. Nie śmierdzi aż tak póki co. Zobaczymy dalej.
Winogronka, coś na później, jakąś zdrowszą przekąskę.
Chcemy coś wziąć?
Co?
Tu siedzonko. W środku była jeszcze taka strefa gastro. Pełno takich okieneczek stoi właśnie z jedzeniem. No tam już nie wchodziliśmy, bo ogólnie to ciężko wytrzymać, naprawdę z zapachem jest tutaj. Nie polecam akurat nikomu tego wdychać. No ale ryneczek fajny, no dużo się tutaj dzieje. A co do tego, co czytaliśmy tu w wiadomościach lokalnych, to nie ma w ogóle dalej żadnego wojska, nic. Nikt nic nie obstawia, także nie wierzcie mediom.
O, mamy.
Jest czerwone? Idziemy. No prosto możemy iść też chyba. Co tam tak wesoło? Co tam tak wesoło? O Jezus, ale tu jest brud w tej rzece.
Dramat. Nie wiem, czy widzieliście, ale tam były po prostu pomyje, jakieś piana była, wszystko do rzeki tutaj ląduje. Prawdopodobnie wszyscy piorą albo nawet nie wiem, może się kąpią w tej rzece. Uff, strasznie się oddycha. Jeszcze naprawdę nie trafiliśmy chyba takiego miejsca, żeby tak waliło co chwilę sikami i czymś innym jeszcze. <laughs> Nie będę już się wyrażał brzydko. Widzicie, nie ma tu problemu, żeby zatrzymać się po prostu o tak na środku. Jest to tutaj <laughs> stuprocentowo normalne. Chodniczków trochę brakuje. A jak są, to już te strasznie wysokie krawężniki i po chwili znowu jest zejście, także góra, dół, góra, dół się idzie. Ciężkie miasto, przyznam szczerze. Ale jesteśmy tu tylko jeden dzień i ewakuujemy się dalej. Może i na szczęście. Nie wiem, czy jest tu coś wartego pokazania architektury. Domu, muzea, jakieś tam takie większe budynki też się tu znajdują. Ale czy jest sens iść specjalnie 5 km pod muzeum, żeby i tak nie wejść do niego? Tak myślę, że niekoniecznie. Ogólnie tu na terenie Salwadoru całego, głównie właśnie w stolicy, działa gang Mara Salvatrucha. Jest też również bardzo popularny w USA. Zajmuje się głównie handlem ludźmi, nielegalną imigracją, oczywiście handlem narkotykami, bronią i tak dalej. No i rząd ma tutaj problem z nimi. Już w zeszłym właśnie roku z 50 tysięcy osób ponoć tu zamknęli z tego gangu i mieli tutaj przysłać wsparcie ponoć do stolicy, którego właśnie nie widzieliśmy, ponieważ to jest krwawy gang ponoć dosyć mocno właśnie, że się nie patyczkują, zabijają ludzi, mają tatuaże, głównie właśnie na plecach mają swój znak taki, ale widziałem, że dużo osób też ma po prostu dziary na twarzy, że po tym łatwo jest ich poznać. No ale nic takiego nie spotkaliśmy. Poza smrodem tak naprawdę w tym mieście. Nie no, fajny był ryneczek, trzeba przyznać, dużo rzeczy było ciekawych. A tak poza tym to chyba będzie tyle. Nie wiem, czy jeszcze coś wam pokażemy tutaj. Idziemy pranie nasze rozwieszać, bo się skończyło prawdopodobnie. Wiecie, czytałem też właśnie, że w całym Salwadorze ogólnie w 2020 roku dopiero był pierwszy dzień bez żadnego zabójstwa. A wcześniej sięgały statystyki nawet 15 zabójstw dziennie. Także no jest tu bardzo wesoło.
Rekordowo jednego dnia było 67 zabójstw tu.
No. Także i tak chyba już się tu uspokoiło z tego, co widać. Dobra, idziemy. Dobra, pokażę wam jeszcze fanty, co wzięliśmy z ryneczku sobie. Są małe napoiki. Ej, kamera mi nie uciekaj. Małe napoiki takie, to po 60 cent były. Fajki wzięliśmy, bo były o połowę tańsze niż w poprzednim mieście. Były za 2,50 dolara.
5 mandaryneczek, to za 2 dolary, to akurat uważam, że przepłaciliśmy trochę, bo było można taniej to zrobić. Takie ciasteczka, fajne nawet, nie wiem, będziemy ich próbować za $1,50. I Sara sobie kupiła takie spodeneczki za dolar za każde. Także myślę, że nie jest źle. Fajnie było. Dobra, biorę słuchaweczki i ruszamy do jakiegoś mini parku. Tutaj jest niedaleko 3 kilosy stąd. Zobaczymy jeszcze coś jednak. Sara została, montuje kolejny film. No ja przynajmniej sobie muzyczki posłucham po drodze. Także jest gitarka. Mam nadzieję, że zdążę przed zmrokiem w miarę. Bo nie wiem, czy chcę tymi slumsami wracać tutaj późną porą, ale okaże się. Idziemy. No dobra, dotarliśmy do parku. To jest chyba jedyny pas zieleni praktycznie tutaj w mieście, poza tymi spalinami i zapachem przyjemnym bardzo, o którym wspominałem. Dobra, zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj zraszaczki włączone. To pewnie, no co, lampeczki się świecą wieczorem. Wiadomo, teraz nie będą się świecić w dzień. Już może jeszcze się załapie, bo niedługo będzie się robić ciemno pewnie. No dosyć przyjemne, ludzie się relaksują, dzieci się bawią, widać, w piłeczkę sobie grają. Nieźle, przynajmniej coś tutaj, trochę zieleni w centrum miasta. Macie mini rondo. O, <laughs> mnie rowerzysta potrącił. Całkiem przyjemne dla oka, trzeba przyznać. I serduszko. Idziemy oczywiście przez nie, co? Pa, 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 pa.
<laughs> Musi być przejście. No, tak kolorowo dosyć tutaj serduszka, jakieś inne rzeczy. Bo nie wiem, czemu niektóre rzeczy są odgrodzone ogólnie taśmami, żeby nie podchodzić tam. Nie wiem, czy coś później będą tu robić, czy już zepsute obiekty są, że tak to ujmę. No ale będę musiał ominąć. Tutaj już nawet przede mną jest takie coś, że trzeba ominąć. No ale idziemy. Tyrki. Idziemy w takim metalowym mostku, zobaczyć, czy coś z góry będzie lepiej widać. No ale chyba będzie słaby pomysł, ponieważ drzewa są wszędzie w okolicy, ale może coś się uda zobaczyć. O, jest jakieś miejsce wolne w miarę. Ale szału nie ma z góry, szczerze mówiąc, ale drzewa ładne mają. No nic, przypuszczam, że to jest jedyna taka miejscówka poza zoo na przykład tutaj, która ma świeże powietrze i ludzie tu przychodzą się relaksować po prostu. Widzę, no sporo osób jest, głównie pary <laughs> z tego co zauważyłem, albo całe rodziny. Raczej tak mało widziałem znajomych typowo, że sobie wyszli, kilka osób nawet czy coś. Gracias. Ale to fajna miejscóweczka w porównaniu do reszty miasta, że tak to ujmę. Nie wiem, czy jest jeszcze coś takiego, co tu mogę pokazać. Macie wejście <laughs> świąteczne. Za mną będzie przejeżdżał za chwilkę policjant na rowerze. I tak patrolują jednak tutaj ten park, ale nie mają ani broni żadnej, ani nic, tylko pałki widziałem. I nie jest ich za dużo też, szczerze mówiąc. Myślałem, że będzie bardziej obstawione, tak trąbią w mediach o tym. To daje kolejny powód <laughs> dla mnie, żeby nie ufać temu, co media mówią ogólnie i politycy tak naprawdę. No nie wiem, jest spokojnie bardzo póki co. No wiadomo, są tu dzielnice, co pełno bezdomnych leży, nie pokazywałem wam tego, ponieważ głupio mi wyciągać kamerę akurat jak widzę bezdomnych leżących gdzieś pod mostem albo coś, nie wypada nawet tak szczerze mówiąc. Oni też pewnie by nie byli z tego zadowoleni zbytnio, dlatego no, pomijamy ten temat. No i chyba tyle, będę zmierzał powoli gdzieś w kierunku domu i tak, no tak kawałek przeszedłem już dzisiaj, także idziemy.
Dobra, dotarłem do domku, jestem cały mokry, jest tak gorąco. I widzieliście, no praktycznie całe miasto wygląda podobnie. Nic specjalnego, szczerze mówiąc. I no nie ma sensu dalej gdzieś tam łazić. Zrobiłem i tak z 7 kilosów razem. Także jest git w miarę. No i chyba będziemy powoli kończyć, bo szykujemy się na jutro. Dobra, dzięki, że nas oglądaliście. Kończymy dzisiaj. No, nie ma nic więcej tu tak do pokazania. Jutro się ewakuujemy ze stolicy. Zobaczycie gdzie, jak będziecie nas dalej oglądać w następnym odcinku. Także trzymajcie się.
Na razie.
Dobra, dzisiaj pozdrawiamy serdecznie nasze rodziny. Peace.